Zakwaszenie organizmu, fakty i mity. Oczywiście o zakwaszeniu organizmu chyba słyszał każdy. Materiałów, czy to w prasie, w książkach, w internecie, w telewizji, na ten temat jest bardzo dużo i oczywiście w reklamach. Ale jakie są prawdy i jakie są mity na temat zakwaszenia organizmu? Zacznijmy od tego, czyli od faktu, że zaburzenie poziomu P H w naszym ciele może być naprawdę groźne dla naszego ciała, dla naszego życia. To nie jest coś, co możemy niejako, możemy z tym przejść do porządku, z tym możemy przejść do porządku dziennego. Nie wolno tak robić. Ale oczywiście pierwsze kroki, kiedy zauważamy takie coś, to jest specjalista, badania i do specjalisty. To jest najważniejsze. Drugi fakt jest taki, że kwasica jest to sytuacja, kiedy w naszym ciele gromadzi się zbyt wiele substancji kwaśnych. Ale kwasica nie ma nic wspólnego z zakwaszeniem organizmu. Niektórzy twierdzą kwasica, zakwaszenie organizmu, stawiają znak równości. To jest mit. To są dwie, to kwasica to jest zupełnie coś innego, coś, co może być dla nas bardzo, bardzo niebezpieczne. Mamy kwasicę, to oczywiście jesteśmy pod opieką specjalisty i tutaj nie ma żadnych pytań, niczego innego, po prostu to może nam mocno zagrażać i to Polaku lecz się sam, to jest tylko łatwa droga do olbrzymich problemów. Więc tu nie ma znaku równości. I teraz może to, co najważniejsze. Dieta nie ma realnego wpływu na poziom P H w naszej krwi. Ten wpływ diety na poziom P H w naszej krwi jest bardzo, bardzo mały. Troszkę większy na poziom P H w naszym moczu. Ale nasz organizm ma świetne instrumenty, metody, narzędzia, żeby regulować sobie ten poziom P H. To nie jest tak, że nasz organizm jest głupi i on nie potrafi sobie zapewnić tych odpowiednich warunków. Jeśli jest tylko taka możliwość, to ten samoregulujący się, można powiedzieć, ta sama, samoregulująca się maszyna, jakim jest nasze ciało, doskonale sobie z tym radzi. I jeśli wszystkie części naszego ciała działają w sposób skuteczny, prawidłowy, wtedy ten poziom P H będzie na odpowiednim poziomie. I dieta tego nie zmieni. Ale tutaj jest inny fakt. Dieta w takiej długoskalowej skali czasu ma, może mieć negatywny wpływ na poziom P H w naszym ciele, ale w całkowicie inny sposób niż większość osób sobie to wyobraża. Nieodpowiednia dieta może w negatywny sposób wpłynąć na nasze ciało. Czy to chodzi o nasz układ pokarmowy, o nasze nerki, o naszą wątrobę, o całą masę innych rzeczy, które właśnie muszą działać w sposób prawidłowy i dopiero wtedy Kiedy ta dieta zrobi coś z tym organizmem, dopiero wtedy mogą pojawić się problemy, na przykład z nieodpowiednim poziomem pH w naszym ciele, czy też rozregulować cały ten mechanizm. Ale takie zwykłe odżywianie nie ma wpływu na ten poziom pH. Bezpośredniego nie ma. A jeśli już ma, to bardzo niewielki. I teraz kolejny mit. Zakwaszenie organizmu jest czymś rzeczywistym. I to jest mit. Nie ma czegoś takiego jak zakwaszenie organizmu. To jest slogan, slogan używany, żeby wprowadzić na rynek dodatkowe suple, jakieś diety, chociaż niektóre te diety są naprawdę fajne, tutaj muszę jednak to przyznać. Po prostu są zwykłymi, zbilansowanymi dietami. Ale zakwaszenie organizmu jako takie nie istnieje. Mamy problemy z poziomem pH w naszym ciele, idziemy do specjalisty, ponieważ któraś część naszego ciała, jeden z tych mechanizmów nie działa. I to nie jest wcale nic powiązanego z zakwaszeniem organizmu, bo tego nie ma. I chociaż powstało wiele materiałów, przeszkadzają, powstało wiele materiałów, tekstów, które dementują tą, ten, to zakwaszenie organizmu, ludzie dalej ślepo w to wierzą. Po prostu przypisując zakwaszeniu organizmu nie wiadomo co. A tu po prostu tego nie ma. No można by powiedzieć, że teraz materiał powinien być skończony, kiedy już stwierdziłem, że nie ma tego zakwaszenia organizmu, ale jest jeszcze kilka rzeczy, o których warto wspomnieć. Mit zakwaszenia organizmu po prostu wyklucza się sam z siebie, ponieważ nasze ciało jest urządzeniem, tak to nazwijmy, które posiada te mechanizmy, które regulują ten poziom pH. Jeśli te metody, sposoby regulacji poziomu pH nie działają, to znaczy, że coś się zepsuło. To nie znaczy, że w diecie był jakiś błąd. To nie znaczy, że nasz organizm jest zakwaszony. To tylko i wyłącznie oznacza, że coś się zepsuło. Tu można by powiedzieć inne słowo, ale nie przesadzajmy. I to nie oznacza, że nasz organizm jest zakwaszony, musimy biec po suple, musimy biec po jakąś dietę. I chociaż ta dieta też często jest w przypadku tych zaburzeń, można powiedzieć, rekomendowana. Tak to już ładnie nazwijmy. Ale po prostu zakwaszenie organizmu to jest taki slogan nieistniejący, który nie może istnieć, ponieważ nasz organizm działa całkowicie inaczej. On ma metody, żeby ustalać, ustawiać sobie ten poziom pH, a kiedy nie jest w stanie tego robić, to znaczy, że coś się zepsuło. I to nie jest wcale zakwaszenie organizmu, to jest po prostu jakaś choroba, która dotknęła nasze ciało i któryś albo z organów, albo z elementów tego, tej dużej układanki się zepsuł. I biegniemy do specjalisty, dowiadujemy się, który i co zrobić. A nie jest to zakwaszenie organizmu.
Dziękuję. Pamiętajmy, że te diety alkaliczne, diety mające za cel walczyć z zakwaszeniem, często mają całkiem fajne podstawy. Opierają się na fajnych założeniach, na zbilansowanej diecie, chociaż niestety nie zawsze. Kolejna rzecz, i to jest fakt, kiedy ktoś ma, chyba o nim już wspomniałem, ale jeszcze raz warto powtórzyć. Kiedy ktoś ma problemy z poziomem P H, idzie do specjalisty, robi odpowiednie badania, zaczyna stosować rozwiązania, które proponuje specjalista. I tu nie ma nic do gadania. Jeśli coś nie działa w naszym samochodzie, idziemy do mechanika i to naprawiamy, ponieważ możemy sobie zrobić krzywdę. Jeśli coś nie działa w naszym ciele, idziemy do lekarza, do specjalisty i próbujemy to naprawić, żeby nie stała nam się jeszcze większa krzywda. Nie bawimy się w diety, nie bawimy się w suplementy samodzielnie, ponieważ może to niestety sprawić nam wiele problemów. Więc podsumowując, niestety, ale taki mit o istnieniu zakwaszenia organizmu no, zakorzenił się bardzo, bardzo mocno. I to w takim świecie zwykłym i wśród niektórych, nawet niektórych specjalistów, pseudospecjalistów, uważających, że w ogóle takie coś istnieje. Niestety dla tych, którzy w to wierzą, nie może po prostu istnieć. No nasze ciało tak nie działa. Są choroby, które występują, kiedy mamy problemy z tym poziomem P H w naszym ciele, ale to są choroby, to nie jest zakwaszenie organizmu. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie w komentarzach jak zawsze kultura i bez żadnych linków do wydumanych badań, ponieważ już pod jednym materiałem tak było, ale to pozostawmy z boku. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.